dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska zamarła. Wiadomość o śmierci Magdy Umer, ikony polskiej sceny, uderzyła jak grom z jasnego nieba. siedemdziesiąt sześć lat, życie pełne poezji, wrażliwości i niezapomnianych występów. Ale to, co działo się w jej ostatnich miesiącach, to historia, która rozdziera serce i rzuca nowe światło na niezwykłą artystkę, której zmagania z chorobą były ukrywane przed światem. Przygotujcie się, bo dziś odkryjemy bolesną prawdę o odejściu legendy. Rodzina potwierdziła. Dzisiaj, po południu odeszła nasza ukochana mama i babcia. Uwielbiała tu zaglądać i pisać. Te słowa, pełne miłości, były pierwszym oficjalnym potwierdzeniem. Lecz za kulisami już od miesięcy toczył się cichy, heroiczny bój. Bój, o którym wiedzieli nieliczni, a którego echa docierały do nas jedynie w postaci niepokojących sygnałów. Magda Umer, dla wielu symbol siły i niezłomności, walczyła z niewidzialnym wrogiem. Pierwsze alarmujące wieści pojawiły się już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Teatr Atelier imienia Agnieszki Osieckiej, miejsce tak bliskie sercu artystki, ogłosił odwołanie koncertów zaplanowanych na trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia. Powód? Z przykrością informujemy, że z powodu nagłej choroby jesteśmy zmuszeni odwołać koncerty pani Magdy Umer w naszym teatrze w dniach trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia. Nagła choroba. Krótkie oświadczenie, które zasiało ziarno niepokoju wśród tysięcy fanów. Coś złego działo się z ich ukochaną artystką. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku publiczne występy Magdy stawały się coraz rzadsze, a jej obecność na scenie stopniowo zanikała. To nie było zwykłe zmęczenie czy artystyczna pauza. To był sygnał, że artystka zmaga się z czymś znacznie poważniejszym, z czymś, co coraz mocniej ograniczało jej swobodę, jej twórczą siłę. Ale co tak naprawdę niszczyło ją od środka? Odpowiedź, choć bolesna, leżała w słowach, które Magda Umer wypowiadała w wywiadach na długo przed swoim odejściem. Ona sama, z niezwykłą odwagą i szczerością, mówiła o swojej wieloletniej walce z depresją. To nie była chwilowa niedyspozycja. To była choroba, która towarzyszyła jej przez lata, wpływała na jej codzienność, na jej postrzeganie świata. W jednym z wstrząsających wywiadów dla miesięcznika Znak zwierzyła się: Od lat biorę leki. Rozpoznaję, kiedy czuję się lepiej, a kiedy gorzej. Pogarsza się, gdy brakuje słońca, które uwielbiam, a na które jestem o losie uczulona. Bywa, że się zapadam. Nie wstaję z łóżka. I w takich okresach największym zwycięstwem nad sobą samą jest zdjęcie piżamy.
Wyobraźcie sobie ten nieludzki wysiłek. Wyobraźcie sobie artystkę, która na scenie emanuje wrażliwością i siłą, a w zaciszu domowym toczy walkę o tak podstawowe czynności, jak wstanie z łóżka. Te słowa są świadectwem niewyobrażalnego bólu i wewnętrznego cierpienia. Pokazują, jak skomplikowane i trudne było jej życie, mimo że z zewnątrz wydawała się osobą niezwykle silną, pełną pasji i niegasnącej iskry. Była jedną z najważniejszych wykonawczyń poezji śpiewanej, interpretując teksty Agnieszki Osieckiej czy Jeremiego Przybory, które na stałe wpisały się w kanon polskiej kultury. Debiutowała w kabaretach studenckich pod koniec lat sześćdziesiątych, a przez dekady zachwycała publiczność, łącząc muzykę z literaturą w sposób niezwykle subtelny i osobisty. Była nie tylko piosenkarką, ale reżyserką, scenarzystką, dziennikarką, prawdziwą multiartystką. Ale nawet tak wielki talent i charyzma nie chroniły jej przed mrokiem depresji. Mimo wszystko, nawet w ostatnich miesiącach życia, gdy jej aktywność publiczna była ograniczona, Magda Umer nie wycofała się całkowicie. Utrzymywała kontakt z fanami przez media społecznościowe, dzieląc się refleksjami, które dziś nabierają wręcz proroczego znaczenia. Jej ostatni wpis, zamieszczony we wrześniu, zaledwie kilka miesięcy przed śmiercią, to pożegnalny list pełen symboliki i głębokich przemyśleń o życiu i przemijaniu. Pisała: Nie śpię. Szaleńcy rządzą światem. Wojny. Odejścia kochanych ludzi. Nieznanie dnia ani godziny. Ucieczka w sny. Śniło mi się, że na świecie zapanował pokój i ktoś w rodzaju świętego Piotra znowu zaprosił mnie na rejs jachtem Happy Days. Jest wymarzona pogoda i płyniemy ku światłu. Naokoło bezpiecznie i spokojnie. Oddycham z taką lekkością jak dawno nie. A powietrze zawsze było i jest moim ukochanym żywiołem. Powietrze, czyli życie. Oddycham z taką lekkością jak dawno nie. Te słowa, wypowiedziane przez osobę zmagającą się z depresją i chorobą, brzmią dziś jak symboliczne pożegnanie, jak ostatnie tchnienie ulgi. Magda Umer odeszła, ale jej dziedzictwo to nie tylko niezapomniane utwory i recitale. To także przykład artystki, która mimo niewyobrażalnego cierpienia do końca inspirowała i dzieliła się swoją wrażliwością. Jej historia to przypomnienie, że nawet w obliczu najcięższych zmagań można pozostawić po sobie trwały ślad, który będzie rezonował przez pokolenia. Pamiętajmy o niej nie tylko jako o wielkiej artystce, ale także o niezwykłej kobiecie, która stawiała czoła swoim demonom z godnością i odwagą. Spoczywaj w pokoju, Magdo. Twoje powietrze, twoje życie pozostanie z nami.